Cześć, witam Was w naszej kolejnej wideorecenzji. Dziś zajmiemy się ThinkPadami, których trochę dawno już na naszej stronie nie było. W moje ręce trafił ThinkPad T495s, czyli 14-calowa biznesówka oparta o najnowsze procesory AMD. Natomiast po stronie Krzycha.
Przede mną śliczny, smukły ThinkPad X1 Carbon siódmej generacji, oparty o procesory Intel Whiskey Lake.
No to może zacznijmy od wyglądu zewnętrznego, aczkolwiek podejrzewam, że wiele różnic między naszymi maszynami nie ma.
No, ThinkPad jaki jest, każdy widzi. No.
Tak jest, czarny i matowy. I tej koncepcji również trzymają się w przypadku ThinkPada T495s, który różni się od swojego brata z 0 na końcu wyłącznie oczywiście podzespołami. Mamy konstrukcję, która ma niecałe 17 mm grubości po zamknięciu, 14 cali w bardzo wąskich ramkach, a zatem cały sprzęt jest naprawdę lekki i poręczny i przypomina swoim formatem już bardziej 13-calówki niż 14-calówki. Oczywiście producent nie poskąpił na materiałach. Na deklu mamy polimer wzmocniony włóknem węglowym, natomiast część zasadnicza komputera to aluminiowe i magnezowe panele. U Ciebie podejrzewam, materiały również nie powinny rozczarowywać.
Magnez na obudowie powleczony tym takim charakterystycznym gumowatym tworzywem, jak to zwykłem nazywać. Na klapie oczywiście, jak sama nazwa laptopa mówi, Carbon. Teraz jeszcze ciekawostka, najnowsza generacja Carbona nie ma srebrnej wersji w ogóle.
No, okej.
Chwała im za to. A za to dodali jest druga czarna z takim tym charakterystycznym wzorem, jaki gdzieś tam włókno węglowe daje. Troszkę jak na XPS-ie, trochę jak na luksusowych samochodach z karbonowymi elementami, te takie charakterystyczne kwadraciki i wygląda to całkiem fajnie.
Okej.
No tutaj mamy tą wersję najbardziej klasyczną, można powiedzieć. Też ciekawostka, udało się go odchudzić o 1 mm w stosunku do poprzedniej generacji. Wagowo wychodzi bardzo podobnie, niecałe 1,1 kg, więc to jest piórko, nie laptop. Co tu dużo mówić.
U mnie pod względem wagi też naprawdę nie można narzekać, bo konfiguracja, znaczy waga tej konfiguracji zaczyna się od 1,25 kg, więc naprawdę trudno zarzucić temu komputerowi ociężałość. Natomiast zastosowanie materiałów najwyższej jakości niewątpliwie się opłaciło. Dekiel jest naprawdę świetnie usztywniony, nie boi się ani nacisku, ani prób wykrzywiania. Równie dobrze wypada jednostka zasadnicza. Trochę zaskrzypi, jeżeli spróbujemy ją mocniej wykrzywić, no ale przy maszynie tej grubości to naprawdę wypada i tak znakomicie.
No, ja powiem Ci szczerze, jestem zaskoczony też bardzo pozytywnie, bo tutaj jakbyśmy nie chcieli tego wyginać, to nie ma prawa nic zaskrzypieć czy jakoś mocniej się wygiąć. Podobnie wychodzi tutaj klapa, czyli to włókno węglowe doskonale usztywnia cały panel. Jedyne, do czego można by się troszeczkę przyczepić, to jest ten fragment. W wielu, wielu laptopach tak jest ten najbardziej newralgiczny między touchpadem a klawiszem spacji. Widać, że troszkę jest tutaj elastyczniej niż na przykład po bokach tego podnadgarstnika, ale poza tym naprawdę no, nie można się pod żadnym względem czepiać, jeżeli chodzi o wytrzymałość.
Klasa premium jak się patrzy.
Mhm. I to MIL STD też nie wzięło się znikąd, nie?
A, tak, to też, tak, tu też muszę zaznaczyć, że u mnie też certyfikację wojskową sprzęt zdobył.
Bo tu podejrzewam, u Ciebie jest, tak jest. Tak patrzę sobie na rozłożenie portów u Ciebie po tej lewej stronie i dochodzę do wniosku, że wygląda to tak samo jak u mnie, czyli mamy tutaj dwa USB-C, to złącze mini Ethernet, mamy USB 3.0, HDMI i jacka. Tylko tak, chyba ja mam tutaj dwa Thunderbolty, gdzie mam USB-C, u Ciebie właśnie nie widzę tych charakterystycznych
Oznaczeń.
błyskawic.
Tak. I nie bez powodu ich nie widzisz, ponieważ on z racji tego, że to jest konfig na AMD-ku, jednak Thunderbolta trójki po prostu nie ma. W obu tych gniazdach znajdziemy USB 3.1 typu C, które możemy wykorzystać zarówno jako wyjście obrazu, jak i port komunikacyjny bądź ładowania.
No tak.
Plus jeszcze z tej strony mamy pełnowymiarowego USB-ka. Także pod tym względem myślę, że ThinkPad nie wypada najgorzej. Jasne, jeżeli ktoś potrzebuje Thunderbolta trójki, będzie musiał się zgłosić po konfigurację opartą na Intelu. Natomiast dla większości użytkowników to rozwiązanie powinno wystarczyć, zwłaszcza że możemy bez problemu do niego dokupić stację dokującą zarówno w wersji, w której stawiamy komputer, jak i podpinamy go przez kabel, więc w temacie przygotowania dużego stanowiska pracy no to nie będzie żadnego problemu, chociaż jest to sprzęt tak bardzo ukierunkowany na mobilność. Natomiast powiedz mi proszę, jak wychodzi to u Ciebie z ekranem, bo ja mogę wybrać co prawda tylko rozdzielczość Full HD w tym modelu, natomiast przygotowanych wersji jest kilka, ponieważ mamy model z klasycznie matowym ekranem, model z klasycznie matowym ekranem wspierającym dotyk i taka wersja zresztą przyjechała do nas na testy.
Mamy również wersję z ekranem nowego typu, który Lenovo oznacza jako low power, czyli matryca, która daje nam 400 nitów jasności, jednocześnie zużywając mniej energii od klasycznej matrycy. Plus jeszcze jest wersja z ThinkPad Privacy Guard, czyli filtrem prywatności zintegrowanym. Także pod tym względem sprzęt wychodzi przed szereg i pozwala wybrać opcję, która najbardziej się spodoba danemu profesjonaliście. U Ciebie podejrzewam, że będziemy mieli lepsze też rozdzielczości niż Full HD.
Znaczy tutaj przede wszystkim też jest kilka ekranów Full HD. Podobnie to wygląda właśnie jak w tej tetce, czyli mamy jeden panel low power, jeden panel dotykowy o rozdzielczości Full HD i jeden panel Full HD z filtrem prywatności, o którym mówiłeś. I dodatkowo tutaj mamy jeszcze WQHD rozdzielczość i 4K z HDR-em. Jest troszeczkę inaczej niż w zeszłym roku, bo mieliśmy w zeszłym roku najwyższą rozdzielczością, o ile dobrze pamiętam, było WQHD i ono właśnie otrzymało HDR. Teraz Lenovo postanowiło wrócić do tej rozdzielczości 4K i właśnie tamten HDR dodać. I też ciekawostka, jest to wtedy panel błyszczący.
Okej. Natomiast jeśli chodzi o odwzorowanie kolorów i w ogóle jakość obrazu w tym modelu, czyli IPS matowy z dotykiem, to mnie jest bardzo ładnie z kątami widzenia, bardzo ładnie jest z kontrastem. Natomiast odwzorowanie kolorów wypada tak dosyć typowo jak na sprzęt biznesowy, także dla grafika raczej to rozwiązanie nie będzie.
No tutaj mamy 96, o ile pamięć mnie nie myli, procent odwzorowania sRGB, czyli jest całkiem ładnie na kontrast i na czerń. W ogóle na jasność też nie można narzekać, bo wszystko tutaj wypada mniej więcej tak, jak Lenovo deklarowało. Nasz ulubiony moment, jeżeli chodzi o ThinkPady, czyli co? Czyli klawiatura.
Klawiatura.
Do znudzenia będziemy powtarzać pewnie, że klawiatura jest super, jest bardzo fajny, mięsisty, wyważony skok na pewno, podświetlenie.
Wszystko się zgadza. Też jest oczywiście. Znajomy układ, odporność na zalanie. No, jeżeli ktoś szuka maszyny o możliwie dużej mobilności, która jednocześnie ma świetnie spisywać się przy pracy z tekstem, no to 14-calowy ThinkPad to zawsze dobry wybór. Ja na takiej klawiaturze pracuję od lat i na inną się nie planuję przesiąść. Touchpady też mamy z tego co widzę bardzo podobne.
Podobny format, z tego co widzę.
Tak, czyli wygodna w użyciu płytka plus oczywiście wyprowadzone dodatkowe klawisze dla trackpointa. Pod tym względem zarówno nowi użytkownicy, jak i znawcy marki na pewno nie będą rozczarowani. Przez dłuższy czas, od paru miesięcy, trochę kręciłem nosem na możliwości głośnikowe w biznesowych ThinkPadach.
No nie były jakieś specjalnie...
Natomiast od tej generacji muszę przyznać, że naprawdę zmieniono sporo na plus. Co prawda ten model ma tylko dwa głośniki, natomiast nawet na nich słychać wpływ oprogramowania Dolby, które również jest zainstalowane w systemie. Naprawdę fajnie się na tym słucha muzyki, jasne, basu na tym nie uświadczymy oraz jakiejś specjalnej głębi, byle zestaw głośnikowy zewnętrzny je przebija bez problemu, ale jeżeli będziemy chcieli posłuchać muzyki czy obejrzeć film bez podłączania dodatkowych głośników, to naprawdę ThinkPad T495s pod tym względem wypada już całkiem przyzwoicie.
No, mnie tutaj zaskoczył nowy Carbon pod tym kątem, że mamy teraz głośniczki nie dwa, a cztery. Dwa mamy tutaj pod ekranem schowane, dwa mamy pod spodem urządzenia i co jest ciekawe, to to, że one grają naprawdę głośno, a przy tym czysto. Co prawda gdzieś tam powyżej 85% na skali głośności one troszeczkę tak może brzmią zbyt szklisto i są nawet zbyt głośne, bym powiedział, ale dalej pozostają czyste. One nie mają tendencji do takiego troszeczkę harczenia czy trzeszczenia, tak jak w wypadku gdzieś tam przeciążonych membran to się w niektórych laptopach zdarza. Dodatkowo mamy to oprogramowanie Dolby Atmos, które no, naprawdę podnosi jakość dźwięku i to zarówno jak słuchamy muzyki, oglądamy film, rozmawiamy z kimś przez Skype'a, to tutaj się sprawdza. Tak więc to, na co narzekałem w recenzji Carbona 6, że Lenovo musi w końcu zrobić coś, żeby to audio się wyróżniało, bo na przykład na tle Delli czy HP-ków zaczęło to wyglądać po prostu mizernie, szczególnie jeżeli mówimy o laptopie za grube tysiące. Tak teraz Lenovo faktycznie za to audio się wzięło. Widzę, że w przypadku troszeczkę niższej półki jest podobnie. No i to audio jest w końcu takie, jak powinno być.
Producent zadbał także o rozbudowany pakiet zabezpieczeń. No, ostatecznie mamy do czynienia z maszynami, które często będą trafiać poza firmę, więc wypadałoby, żeby dane w nich przechowywane były bezpieczne. Mamy tak, zarówno czytnik linii papilarnych, jak i czytnik Smart Card, również w wersji zbliżeniowej, jeżeli wybierzemy model z NFC. Kamerkę z mechaniczną przesłoną, której nie sforsuje żaden haker i to zarówno w wersji klasycznej, jak i w wersji z funkcją rozpoznawania twarzy. Moduł szyfrujący TPM 2.0, czyli praktycznie wszystko, co tylko jest możliwe w tego typu sprzęcie. Obstawiam, że Carbon nie ustępuje zbytnio pod tym względem.
Jest jedna zasadnicza różnica, Carbon nie ma tego klasycznego slotu dla smart cardów.
Kart bez...
Jeżeli chodzi o kamerkę, no to to też jest fajne, że Lenovo wreszcie stworzyło kamerkę z funkcją rozpoznawania twarzy, która dodatkowo ma tą właśnie fizyczną zasłonkę ThinkShutter.
No i co? NFC jest, czytnik linii papilarnych jest, TPM wiadomo jest.
Czy jesteśmy kryci pod każdym względem?
Nic więcej chyba tutaj nie potrzeba.
Łącznościowo również profesjonaliści nie powinni narzekać, ponieważ T495s daje nam praktycznie wszystkie opcje, jakie będziemy potrzebować. Co prawda, żeby podpiąć się do klasycznego LAN-u, będzie potrzebny adapter, który współpracuje z tą zminiaturyzowaną wersją na boku. Natomiast, tak jak mówiłem, łączność NFC jest.
No i u mnie podobnie.
Modem oczywiście możemy wybrać w opcji i obstawiam, że u Carbona nie będzie gorzej.
Jest właściwie tak samo, można powiedzieć, czyli WWAN, tutaj to gniazdo mini Ethernet, w pudełku z laptopem jest przejściówka na klasyczną RJ, więc tutaj nie będzie problemu, żeby z siecią połączyć się po kablu. Co mnie zaskoczyło, troszkę można powiedzieć nawet rozczarowało, nie ma tutaj karty sieciowej w LAN obsługującej ten najnowszy standard Wi-Fi, czyli tak zwany Wi-Fi 6, czy też Wi-Fi o standardzie AX, jak to niektórzy nazywają. No u konkurencji już to zaczyna się gdzieś tam pojawiać. Lenovo z tego zrezygnowało. Właściwie nie wiem dlaczego, bo sądziłem, że tutaj w tej właśnie najwyższej półce, jaką Carbon jest, to Wi-Fi 6 już się pojawi. No ale niestety najprawdopodobniej w następnej generacji. Dobra, to przejdźmy może do najważniejszego punktu recenzji, który, nie ukrywam, najbardziej mnie ciekawi, podejrzewam Was również, czyli co potrafi ten nowy Ryzen.
Jasne. Nowy Ryzen. Tak jest. Ostatni ThinkPad, jakiego miałem okazję testować z AMD pod maską, to był ThinkPad A475. On miał AMD Pro A12, który wypadał mniej więcej na poziomie dwurdzeniowych niskonapięciówek Intela Core i5, czyli tak naprawdę za bardzo nie porywał. Przy zadaniach biznesowych spisywał się nieźle, ale jeżeli mieliśmy ambitniejsze plany co do niego, to zaczynało mu brakować mocy.
I to był chyba wtedy najmocniejszy AMD mobilny, o ile...
Natomiast tak. Natomiast w tej chwili mamy Ryzena Pro drugiej generacji. Konkretnie w tym modelu jest Ryzen 7 Pro 3700U, który już dysponuje czterema fizycznymi rdzeniami i wsparciem dla wielowątkowości. W zależności od zastosowań dorównuje lub wypada trochę słabiej od czterordzeniowych Core i7 Intela, czyli naprawdę ma spory pazur i spore możliwości. Przy czym konfiguracje oparte o ten procesor będą o dobre 1000 lub nawet niekiedy więcej złotych tańsze od dorównujących mu rozwiązań na Intelu, więc zdecydowanie bardziej opłacalna wersja na przykład dla małych i średnich firm lub freelancerów, którzy szukają sprzętu dla siebie.
Czyli w skrócie mamy podobną wydajność, ale jesteśmy w stanie przyoszczędzić troszeczkę pieniędzy.
Jest, tak. Tak. Przy czym jeszcze druga istotna cecha w przypadku rozwiązania od AMD-ka. Mamy tu zintegrowany układ graficzny Radeon Vega w tym konkretnym modelu 10, który pod względem wydajnościowym wypada dwukrotnie lepiej od rozwiązań zintegrowanych Intela. Ja nawet pokusiłem się na postawienie na tym sprzęcie Wiedźmina 3.
O proszę.
Przy rozdzielczości 1600 na 900 możemy liczyć na około 25 do 30 klatek przy ustawieniach niskich na... Jezu, znowu nie pamiętam, jak się ten rynek nazywa.
Nowigrad. Na nowigradzkim rynku.
Nowigradzkim rynku, tak, gdzie są bardzo duże wymagania sprzętowe, natomiast przy otwartym świecie udało mi się nawet przejść do ustawień graficznych średnich, przy postprocesach wciąż niskich i też uzyskać około 30 klatek, także no nie jest to maszyna dla gracza, ale na pewno pozwoli na znacznie więcej niż rozwiązanie intelowskie, a jeżeli w dodatku mamy parę starszych gier do nadgonienia i nie mamy potrzeby odpalania ich w ustawieniach ultra, to tym bardziej będziemy z niego bardzo zadowoleni. Także naprawdę AMD w tej chwili się postarał, przygotował produkt, który nieźle się spisuje pod względem wydajnościowym i naprawdę warto się zainteresować jego ofertą.
U mnie większych niespodzianek nie ma, czyli tutaj pozostał Intel. W tym przypadku mamy już generację Whiskey Lake, czyli tą odświeżoną ósmą generację, można powiedzieć. Konkretnie tutaj mamy Core i7 8665U, czyli jednostkę z Vipro niskonapięciową. Oczywiście pod kątem osiągów wypadła lepiej niż ósma generacja, ta pierwsza, która była, czyli 8650U. Ten procesor wypada lepiej. Wypadł nawet w testach Carbon lepiej niż testowany niedawno przez Ciebie XPS. Tutaj nawet w Cinebenchu R15 on dobił w jednej próbie do 790 punktów, co mnie dość mocno zaskoczyło, ale jak najbardziej pozytywnie. No na początku te Whiskey Lake no nie zrobiły na nas zbyt dużego, zbyt dobrego przede wszystkim wrażenia. One troszeczkę się dławiły, miały obcięte trochę ten tryb turbo. To wszystko powodowało, że one wypadały albo porównywalnie, albo nieco gorzej od odpowiedników z generacji Kaby Lake R, a tutaj jest jak najbardziej wszystko w porządku. Procesor trzymał wysokie taktowanie, także jest Spoko.
Ok. Natomiast RAM zakładam, że jest u Ciebie wlutowany.
Wlutowany podobnie chyba jak u Ciebie, z tego co się orientuję.
Tak jest. 8 lub 16 do wyboru.
I dokładnie tutaj mamy te same warianty. Ja mam akurat tą bardziej wypasioną wersję, czyli 16 giga. Jeżeli chodzi o rozwiązania dyskowe, no to w ultrabookach jeszcze z tej półki cenowej podejrzewam większych niespodzianek nie ma. Czyli zarówno u Ciebie, jak i u mnie mamy PCI Express NVMe.
Wszystko się zgadza.
U Ciebie jaka pojemność tutaj mieliśmy?
Tak jest. Tu miałem 256, czyli taki w miarę sensowny format na początek.
Takie niezbędne minimum.
Tak.
No to u mnie to troszkę jest rozszerzone, bo w tej konfiguracji mamy dysk Samsunga 512 gigabajtowy, oczywiście NVMe. Z tego co się orientuję, chyba oba laptopy też jeszcze SATY obsługują, dyski działające w oparciu o SATA 3, no ale czy przy takiej konfiguracji, no właśnie, to raczej dokładnie, to aż się prosi tutaj o NVMe.
No raczej przy tego typu sprzęcie to już raczej nikt się nie będzie pchał w starsze rozwiązanie. Ale ten sprzęt nie tylko zachwycił mnie osiągami, ale też kulturą pracy. Tutaj no, to jednak było niezbadane dla nas jednak terytorium. Trzeba było sprawdzić, jak to się zachowa w praktyce i jest naprawdę bardzo fajnie. W zadaniach biurowych Ultrabook generuje dyskretny szmer, który nie ma prawa nam przeszkadzać w skupieniu, natomiast przy dużym obciążeniu szmer zmienia się w dyskretny szum, który również jest mało inwazyjny i dobrze wygłuszony, więc pod tym względem układ chłodzenia wypada naprawdę fajnie. Temperatury obudowy pod obciążeniem też spisują się, czy wypadają bez zastrzeżeń. Nieco cieplejszy Ultrabook robi się tylko pod samym ekranem oraz na tylnej części spodu, czyli przy dyszy układu chłodzenia. Reszta konstrukcji pozostaje przyjemnie chłodna, więc pod tym względem naprawdę projektanci się postarali.
Czyli proszę, okazuje się, że zarówno pod procesorami Intela, jak i pod AMD, nawet z mocniejszą grafiką, ten uniwersalny, można powiedzieć, układ chłodzenia daje radę, co jest bardzo fajną niespodzianką. Jeżeli chodzi o kulturę pracy Carbona, one zazwyczaj wychodziły bardzo fajnie i ten też bardzo przyjemnie wychodzi, jeżeli chodzi o głośność układu chłodzenia, bo w czasie takiej pracy typowo biurowej, gdzie mamy tam otwarte jakieś programiki pakietu Office i ewentualnie przeglądarkę i pocztę, to nawet wiatraczka nie słychać, tak jakby laptop chłodzony był, procesor chłodzony był pasywnie. Przy bardziej zaawansowanych zadaniach ten szmer faktycznie się pojawia, tak jak tutaj, ale tu mamy decybelomierz wskazał 41 decybeli, czyli właściwie to ginie gdzieś tam w odgłosach tła.
Jasne.
Ale niestety wypadł Carbon nieco gorzej pod kątem temperatury obudowy. Do tego stopnia, że w trakcie godzinnego testu pod obciążeniem pod spodem mieliśmy w jednym miejscu 57, w innym 55 stopni. No to jak na laptopa, którego gdzieś tam na pewno będziemy trzymać na kolanach w trakcie pracy od czasu do czasu, to jest zdecydowanie za dużo. Winiłbym za to być może zbyt małą obszar, przez który laptop może to powietrze do chłodzenia czerpać. Mało tego, jeżeli położymy sobie laptopa na kolana, to w tym momencie to mamy zatkane zupełnie i robi nam się niezły kociołek. Także kultura pracy pół na plus, pół na minus.
Zaskoczyła mnie też w moim ultrabooku pojemność baterii, ponieważ mimo że mamy do czynienia z bardzo smukłą konstrukcją, tu jest aż 57 Wh i nawet muszę przyznać, że to spisuje się całkiem nieźle w zestawieniu z procesorem od AMD. W zastosowaniach możemy liczyć na około 7 do ponad 10 godzin aktywnej pracy z komputerem, co jest tak, co powinno Wam wystarczyć na cały dzień bez szukania zasilacza.
Czyli cały dzień właściwie.
Więc naprawdę całkiem, całkiem przyzwoicie.
No, u mnie wychodzi to troszeczkę lepiej. Też ciekawostka, bo bateria jest inna niż przed rokiem. Tu mamy teraz 51 Wh, czyli troszeczkę mniej, ale wyniki są zbliżone do Carbona 6. Też mimo tego, że tu mamy przecież troszeczkę mocniejszy procesor, bo ten Whiskey Lake jednak ma troszeczkę wyższe taktowanie, jest troszkę mocniejszy. Ale nie dość, że będziemy mogli sobie ze spokojem pracować przez cały dzień, to jeszcze pykniemy sobie nadgodziny, bo nawet do 12 godzin, ponad 12 godzin jest w stanie ten laptop na baterii wytrzymać. W trybie pracy takiej typowo biurowej, gdzieś tam między 9 9,5 godziny, czyli wychodzi no, zaskakująco dobrze. Właściwie mamy to, do czego nas Carbony przyzwyczaiły, czyli ten długi czas na baterii zachowano.
Jasne.
Powoli będziemy podsumowywać i co?
Jasne.
Okazuje się, że w mojej opinii Carbon 7 to jest chyba jeden z najlepszych karbonów, jakie w ostatnich latach pojawiły się. Nie oznacza to oczywiście, że poprzednie generacje były jakieś złe, bo to wciąż jest najwyższa półka notebooków, ultrabooków i co do tego nie ma wątpliwości, ale pod kątem wydajności, pod kątem wyposażenia, pod kątem zabezpieczeń, pod kątem pracy na baterii, dostępnych konfiguracji, ekranu, no to jest najwyższa półka i nowy siódmy Carbon pod tym kątem na pewno się odznacza.
Czuć, że to jest notebook prestiżowy, wygląda jak notebook prestiżowy, wyposażony jest jak notebook prestiżowy i ja chyba tutaj odważę się dać mu przyznać tutaj nasze odznaczenie, naszą rekomendację.
Jasne.
Spodziewam się, że po dość entuzjastycznych Twoich wypowiedziach to samo spotka ThinkPada, ale dobra, to może nie uprzedzajmy jeszcze.
Tak, ja ze swojej strony też niewątpliwie sięgnę po nasze odznaczenie. AMD odwaliło kawał fenomenalnej roboty. Ich nowa propozycja z procesorami AMD Ryzen Pro naprawdę wypada świetnie pod względem wydajnościowym, jak i czasu pracy na baterii. Sprzęt wyróżnia się też świetną kulturą pracy, nie brakuje na jego wyposażeniu zasadniczo niczego oprócz Thunderbolta trójki. Linia komputera jest naprawdę smukła, całość jest świetnie wykonana. Jeżeli szukamy dobrze wycenionego laptopa biznesowego o tak dużej mobilności, to ThinkPad T495s na pewno się sprawdzi. Więcej oczywiście na temat obu testowanych maszyn znajdziecie w naszym dziale recenzji, gdzie będą wszystkie potrzebne wyniki testów. A na dziś to wszystko i zapraszam do zobaczenia niebawem.